Witajcie, z tej strony More11 i dzisiaj witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Battle Lands Royale. Jest to kolejny odcinek z tej gry, jak widzicie, trochę sobie powbijałem. Tak odbierzemy tutaj sobie misje bitewne. Okej, coś nowego mamy w bojowniku. Ekwipunek i animację. Mamy nowy taniec. Dobra. Okej, i zagrajmy tryb solo, a więc zobaczmy, jak nam pójdzie na trybie solo. Pójdziemy na Neko Park. Tutaj jest według dla mnie przynajmniej najlepsze miejsce na lądowanie. A w następnym meczu pójdziemy, lądujemy gdzie indziej. <clears throat> Dobra. Jakąś lepszą broń, ale ta broń i tak jest ok. O! Bierzemy tą broń, bo ta broń jest naprawdę dobrą bronią. Dobra. <clears throat> Ale ona dużo zadaje. Oczywiście wiedziałem, myślałem, że ona potrzeba, to jednak pomyliła mi się z inną bronią. Jest zabity pięknie. Ach! Dwa naboje muszę. Dobra, już nie dogoni, no ja nie mogę. Biorę tą broń, bo ta broń już jest lepsza na pewno. Idę go dogonić. Pewnie tam pobiegł. Na pewno, musiał tam pobiec. No już mamy jeden kill. Nie trafił nasz... O, siema. No, <laughs> tak mało mu życia tam zostało. O, i tu są jeszcze naboje, fajnie. 57 naboi. Obrony, znaczy tej pancerza mamy dosyć dużo. Tego pancerza.
No co to jest? 2 na 1? No. Oczywiście, że ta złota broń jest lepsza. Kolejny. Ale łatwo idzie. Myślałem, że to ja przegram teraz, ale jednak nie. Już mamy 4 zabicia. No to jest dużo. Dosyć dużo. Przynajmniej na ten mecz. O, to jest typ. O, ta broń jest dobra na mega na blisko. Jeszcze ten... Tu. Ja, ale mało HP mi zostało i bym zginął. Dobra, mam obronę. No i mamy... Nie, nie, nie chcę tego. O. Bierzemy to. Oj, nie zdążę. Po co ja to brałem w tej chwili akurat? <clears throat> Dobra, mamy tu jeszcze apteczkę, więc się uleczymy. 5 zabójstw. Dobrze nam idzie. Dostaniemy teraz na pewno dużo trofea. Może wbiję tutaj na tym odcinku jeszcze 1000 trofea, bo mam 900 coś. Nie pamiętam, ile mam dokładnie. On miał złotego shotguna, mimo to, że on dużo zadaje. Ale ta broń jest lepsza, jak widzicie. A nie, bo ja miałem dużo też obrony. Dlatego też mogło tak być. No i to już mnie Ja jeszcze to wygrałem, jakim co cudem. Co ja wyprawiam na tej mapie. Ale mam mało HP, ale za to mam dużo obrony. O, to są apteczki. Mega! Ale mi się poszczęściło. Nie, no my wygramy ten meczyk. Ewidentnie, ewidentnie tu jesteś, widziałem, że tu jesteś. Wygraliśmy, yeah! Pierwszy mecz i wygrana. 8 zabić. 88 trofea. To prawie za jednym meczem, czy... Za jednym... Ja za jednym meczem dobiliśmy już 1000 trofea. O, odbierzemy sobie to. <clears throat> No mega fajnie. A co to jest? To jest... Aha, dobra. A teraz zagrajmy może w duetach. Albo nie, zagrajmy w drużynach. Dobrze nam poszło teraz w tym meczu, a więc...
Może teraz pójdziemy tu. Wszyscy idą tu, no dobra, to my też tu pójdziemy. Przynajmniej teraz jesteśmy. No, każdy idzie gdzie indziej, jak na złość, co nie? No, ludzie, dobra. Już jesteśmy tam przynajmniej. Jeden tam poszedł gdzieś, nie wiem gdzie nawet. Tam na środek poszedł. No, poszedł na środek jeden z nas. Już ten już ma broń, a my ja jeszcze nie mam. Dobra, mamy tamtą broń. Bierzemy ją. Dodo już umiera. No to już po nim, nawet nie gdzie on jest. O, tu jest shotgun, biorę go. <clears throat> Że muszę biec za typem, bo on zaraz mi ucieknie, a tu ma być właśnie w drużynie, o to chodzi. O, nie, nie walczę z nikim. No, typie, przecież jestem z twojej drużyny. Myślałem, że on do mnie strzela. Znaczy, jak podejdziemy. Nie, nie strzela do mnie, myślałem, że tak. O, biorę obronę. Po co marnujesz naboje, no? Co chcesz? Tam idziemy? No człowieku, czego ty chcesz ode mnie? Nie wiem, o co mu chodzi. Strzela, nie wiem gdzie. No tutaj na pewno nie wygramy. Jezu, ty na strefę prowadzisz, nawet nie wiem, gdzie on na mnie. Co tam widzisz? Ja nie mogę, co za typek mi się trafił. Jakie mamy zadania? Duet. Stań się jednym z 5 najlepszych graczy. Zadaj obrażenia snajperką. Pokonuj bojowników M, F, M, S, M. Duet, łączny dystans w biegu. A to my nie jesteśmy teraz w duecie. Dobra. O, tutaj się bili, ale jest już 17 osób. Nic tam nie ma, jakby to coś tam było, to ja tam brał.
Dobra. Jak my to wygramy, to będzie, nie wiem, hit. 11 osób. O ja nie mogę, jeszcze ta ma złotą tą kłazukę. Nie wiem, to chyba tak się nazywa kłazuka, ale nie wiem dokładnie. O, wchodzę tam z shotgunem. Położyłem ją, ja nie wierzę. Ja nie mogę. Szkoda. Czemu ja nie przeżyłem? Czemu? Ale które miejsce? Drugie miejsce. Nie jest źle. Nie jest źle. 23 trofea. Jak widzicie, dalej nie mam żadnego skina. Mimo to, że otwieram sejfy, to i tak nie ma żadnych skinów. Nie mogę dostać. No a teraz może przejdźmy na duety. Okej. No, dawać, dawać szybko. Dobra, gdzie dołączamy teraz? Jak typ zaraz zmieni miejsce. Dobra, nie zmieni. I lecimy. Jest złota skrzynka. Jak ja dostanę O, no to jest rewelacyjne. No jak? No weź ty przyjdź. Chodź tu. Ratuj. No nie, no jaki typ? No to jest niemożliwe. Dwa trofea. Dobra. A zobaczmy, czy coś fajnego w sklepie jest. Tu za 30 jest safe farciarzy? Być może, ale nie wiem.
Ta skrzynia skarbów jest fajna, to mi podoba mi się. No dobra, zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale. Pa!